Jest w niebie.
Amen.
Jesteście tutaj dzisiaj również dlatego, że rozpoznaliście we mnie sługę Bożego. Ufacie mi, że nie zabieram was w kłamstwo, że nie rzucam was na manowce, a ja nie jestem tutaj z własnej inicjatywy, tylko z Jego. Kochani, jestem tu, by wam dzisiaj służyć. Każdy z was już przebył z Chrystusem jakąś drogę, przebywa z Chrystusem jakąś drogę i jest w jakimś miejscu, na jakimś etapie. Najważniejsze, co się wydarzy po tym wydarzeniu, co się wydarzy dalej i później, to jest to, żebyście się Jego trzymali. Niezależnie od tego, co się będzie działo i w jakim momencie będziecie, dokąd On was poprowadzi, jeżeli będziecie się Go trzymać, będziecie mieć życie wieczne i On poprowadzi was przez wszystko. Dziś wyznajecie wiarę w Chrystusa Jezusa przed całym światem niebieskim, ziemskim, duchowym i materialnym. To jest bardzo ważna sprawa. Wierzę w to, że macie w sercu to ułożone, że jesteście na to przygotowani, bo to nie jest żart. Jeżeli to nie wydarzy się w waszym sercu, to nie jest nieważne. Ale jeżeli wy wiecie, dokąd idziecie, a idziecie na śmierć, na krzyż, na trud i do życia wiecznego, za tym, który zrobił dla nas to samo, oddajecie Mu dzisiaj swoje życie, tak jak On oddał swoje życie za nas. Wybieracie Go dzisiaj. Bierzecie ślub z Bogiem. I On na podstawie tego wydarzenia będzie was sądził. Jeżeli wy nie okażecie się wierni, to nie będzie z tego pożytku. To ma was zbudować, umocnić do mężnego wyznawania wiary. Do tego, żeby Jezus był na waszych ustach, w waszym sercu, zawsze i wszędzie był obecny. On musi wam wystarczyć. On musi stać się dla was wszystkim. A ja jestem tutaj tylko po to, żeby wam służyć. Jestem tu dla Niego, tak jak wy. Jestem waszym bratem i niczym się od was nie różnię. Będziemy robić to w taki sposób, że każda osoba powoli będzie schodzić tutaj do mnie, do wody. Ja będę ją zanurzał w Chrystusa i osoba, która zostanie zanurzona, zostaje ze mną i będzie zanurzać osobę, która będzie schodzić dalej.
Po to, żebyście wy już razem ze mną chrzcili ludzi. Dlatego, że jak traficie, wrócicie do swoich domów, do swoich miast, wy musicie umieć to robić, bo wy możecie w imię Chrystusa zanurzać ludzi w Jego osobie. Bo jeżeli jesteście Jego uczniami, to nie działacie wy, tylko działa On. I mi zależy na tym, żebyśmy szli po prostu za Jego słowem. Nie możecie wiązać się z żadną formą religijności państwowej, ani religijności, która jest przesiąknięta światem.
Matek i córek.
Nie możecie się z tym związać, bo to was zamknie na Bożą prawdę. Chrystus jest tam, gdzie jest Jego Kościół. Gdzie dwóch lub trzech zgromadzonych w imię moje, tam jestem pośród nich. Tu jest Kościół, tu jest Chrystus. On jest z wami zawsze i nigdy was nie opuści. Ale ważne jest to, żebyście wy wiedzieli, że ja nie jestem nikim szczególnym, tylko wy wszyscy jesteście tak namaszczeni i tak przez Niego wybrani jak ja. I macie iść i głosić Jego imię. Ja dzisiaj was chrzczę, żebyście wy wrócili do swoich domów i byli Jego apostołami, Jego ewangelistami, Jego pasterzami, Jego sługami i Jego przyjaciółmi. Bo Jezus mówi, nie nazywam was już sługami, ale nazywam was przyjaciółmi, bo oznajmiłem wam wszystko to, co Ojciec przekazał mi. I ja dzisiaj was po prostu w Jego imię posyłam z misją. Ochrzcimy się, potem pójdziemy i mam dla was jeszcze słowo, które chcę wam przekazać. Będziemy razem czytać i będziemy razem spędzać czas. Dziś pragnę wam służyć cały dzień, żeby was wyposażyć do dzieła posługiwania. Ok?
Amen.
Dlatego teraz razem ze mną wszyscy, którzy tego pragną, którzy kochają Jezusa, którzy za Nim chcą iść, wyznacie ze mną wiarę głośno, żebym mógł was w Niego zanurzyć. Pytam każdego z was, czy wierzycie w Jezusa Chrystusa?
Tak, wierzymy.
Wierzymy!
Czy oddajecie Mu swoje życie?
Tak.
Oddajemy!
Czy wierzycie, że tylko w Jego imieniu jest zbawienie?
Tak jest.
Wierzymy!
Czy pójdziecie za Nim wszędzie, dokądkolwiek was poślę?
Pójdziemy!
Czy pójdziecie za Nim na śmierć?
Pójdziemy!
Idziemy.
Ojcze, Proszę Cię, abyś umocnił nas swoim duchem, abyś królował w naszych sercach, abyś wyposażył wszystkich ludzi, których dzisiaj zanurzysz w imię Twego świętego Syna. Proszę Cię, abyśmy byli Tobą tu na świecie, abyśmy nie żyli już my, ale żebyś Ty żył przez nas. Byśmy prawdziwie głosili Twoją chwałę, rozumieli Twoje słowo, szli i głosili Twoje prawdziwe imię. Proszę Cię, abyś zachował nas od wszelkiego zła, abyś objawiał nam swoje słowo, abyś uczynił nas Twoimi apostołami, rybakami ludzi dla Twojego imienia, dla Twojego królestwa w tych ostatnich dniach. Proszę Cię, Ojcze, abyś zapieczętował ich Duchem Świętym, aby oni byli wyposażeni w Twoją moc i mądrość, w Twoją odwagę i abyś Ty był dla nich najważniejszy, by potrafili rezygnować z siebie i rezygnować ze wszystkiego dla chwały Twego imienia, Jezu Chryste, żeby byli prawdziwie Twoimi apostołami, Twoimi wysłannikami, Twoimi przyjaciółmi i żeby ostali się w tych trudnych czasach. Przez Jezusa Chrystusa, naszego Pana.
Amen.
Amen.
Amen.